Uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Kiszkowie odbyli wycieczkę do gospodarstwa w Gniewkowie, w którym jest produkowany brykiet ze słomy. Młodzież mogła sprawdzić, jak działa system produkcyjny tego przedsiębiorstwa i wzięła udział w bloku warsztatowym.
W ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Rozwoju firma Asket zaprosiła nas ponownie na dni otwarte firmy Asket, podczas których właśnie prowadzone są w ramach inicjatyw ekologicznych oraz o tematyce ochrony natury warsztaty, konkursy oraz pokaz produkcji brykietu ze słomy, który właśnie odbywa się w tle. Co roku zapraszani są uczniowie różnych szkół. W tym roku są to uczniowie klas siódmych oraz ósmych Szkoły Podstawowej z Kiszkowa. Firma Asket i pan dyrektor generalny Roman Długi prowadzi nieprzerwanie tą działalność przez dziesięć lat. Chcielibyśmy to jako powiat gnieźnieński dzisiaj podkreślić. Mamy przygotowaną niespodziankę w imieniu pana starosty Tomasza Budasza. I dzisiejsze spotkanie będzie również między innymi sposobnością do przekazania mu gratulacji oraz życzenia sobie dalszej współpracy.
My organizujemy tutaj konkursy i zabawy. Generalnie pokazujemy odnawialne źródła energii w sposób bardzo przystępny dla dzieci, tak żeby ono był jak najbardziej doświadczalny, a nie tylko żeby to była prezentacja. Także na początku mówimy o informacjach o odnawialnych źródłach energii, a później dzieci mają możliwość doświadczenia i zabaw z tym, z tym, z tym tematem. Także to jest dla nas bardzo istotne, żeby uczyć i przekazywać informacje o zrównoważonym rozwoju w sposób praktyczny. Także na początku mówimy, opowiadamy sobie, są zagadki, konkursy, a później są właśnie zajęcia dla dzieci, w których one mogą bezpośrednio uczestniczyć. Na początku, jak pokazujemy proces produkcji brykietów ze słomy, dzieci sobie zabierają ten brykiet, później mamy rzut brykietem do celu, wyścigi, dzieci bardzo to lubią, jest wtedy bardzo dużo emocji. Natomiast później mamy także kwestie związane z segregacją odpadów, czyli dzieci dostają worek odpadów, które są oczywiście czyste i bezpieczne, tak żeby one w żaden sposób nie ingerowały w jakiś negatywny sposób i mają za zadanie posegregować te odpady. Także y, tam jest też dużo emocji, bo to nie jest wcale takie proste, jak się okazuje. Dzieci mówią, że fajnie, że uczą się właśnie bezpośrednio y, tych, tych tematów właśnie doświadczać, bo się okazuje, że taki worek, po, karton po mleku nie wiadomo tak do końca gdzie czasem wyrzucić.
Gospodarstwo Asket tutaj w, w Gniewkowie prowadzone przez pana Romana Długiego jest jedną z wiodących, jednym z wiodących gospodarstw rolnych właśnie jeżeli chodzi o energię odnawialną i tutaj produkcja brykietu jest właśnie czymś takim. Stwarzamy zawsze możliwości, wspieramy tutaj pana Romana, jeżeli chodzi o akcje promocyjne, edukacyjne. Jego gospodarstwo jest zawsze otwarte i no tak jak dzisiaj Mamy przykład, że dzieci ze szkoły podstawowej w Kiszkowie właśnie przyjechały na takie zajęcia edukacyjne, zobaczą, jak to wygląda, mogą dotknąć, zobaczyć, dowiedzieć się wielu informacji, bo wiadomo, że kiedyś te dzieci będą rolnikami. Jesteśmy z terenu gminy rolniczej, także część tych dzieci tych e, będzie, przejmie gospodarstwa i może też będą właśnie inwestować i ten brykiet, który mają pod nosem, tą technologię produkcji brykietu, będą wykorzystywać u siebie dla właśnie ogrzewania własnej, własnych nieruchomości. Także tutaj jest ważny aspekt edukacyjny i taki nasz lokalny, no, który tutaj będziemy wspierać i też wspieramy jako, jako gmina Kiszkowo.
W warsztatach uczestniczyło około czterdziestu osób.